Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do zdiagnozowania. Jest to Asus. Asus X pięćset dwanaście D na Ryzenie. Taki zgrabny laptopik. Obudowa co pra-, co prawda plastikowa. Seria VivoBook. Bardzo ładny. Nie wiem, czy klapka podświetlana. Tak, jest podświetlana klapka. Laptop kiedyś trafił do mnie, ale był jeszcze na gwarancji. I laptop miał problem z ładowaniem. To znaczy, prawdopodobnie tak pomyślałem, że może, może zostawić tą sprawę, bo klient chciał po prostu oddać. Oddać go do Asusa. Jednak z tym zwlókł, nie oddał go do Asusa i generalnie laptop działa, ale działa na odłączonej baterii. Po podłączeniu baterii potrafi ją ładować, naładować i działa z tą baterią. Ale jak wyłączycie laptopa, będziecie go próbowali włączyć na baterii, to się nie włączy. Nawet po podpięciu zasilacza. Czyli generalnie laptopa, żeby go używać, trzeba odpiąć baterię. Z odpiętą baterią laptop zaczyna pracować, ale za każdym razem resetuje się C M O S. Ponieważ C M O S, ustawienia daty i ustawień systemowych są zasilane bezpośrednio z głównej baterii i dlatego tutaj mamy problem. A z baterią laptop po prostu odmawia posłuszeństwa. Trzeba zobaczyć, co się dzieje. Po podpięciu zasilacza serwisowego zero przecinek pięćdziesiąt trzy ampera pobór stały. Nie reaguje na przycisk power. Po odpięciu baterii za, po jakimś czasie zaczyna normalnie pracować i bootować się. Zajrzymy do tego cacka i sprawdzimy, co tutaj się dzieje. Czy tu bateria po prostu padła, czy coś na płycie głównej się stało. Mamy zielone światło, bo gwarancji już nie ma. To do roboty. I zobaczcie, zanim pokażę Wam, e, jak ja tu diagnozuję ten sprzęt, chciałem Wam również pokazać ten pobór prądu po podłączeniu zasilacza serwisowego. Tutaj już dysk wymontowałem. Śrubki są z tej strony. Otworzymy sobie klapę laptopa i zobaczcie, próbuję laptopa włączyć, ale najpierw włączę sobie linię zasilacza. Linia jest włączona i zobaczcie, jaki jest pobór. zero przecinek pięćdziesiąt trzy ampera i próbuję go włączyć. Odłączę zasilacz, podłączę zasilacz. Znowu mamy zero przecinek pięćdziesiąt trzy. Próbuję go, próbuję go włączyć. W tym momencie bateria jest dosyć mocno wyładowana, chociaż nie do zera. On na tej baterii powinien trzymać. Nie ma reakcji, zobaczcie. Pobór prądu zero przecinek pięćdziesiąt trzy i tyle w temacie. Otworzymy dolną klapę, zobaczymy, co tam jest grane.
Śruba odkręcona, klapę sobie już tutaj otworzyłem. Zobaczmy, jak to wygląda. Czyściutki laptop jest. Mamy tutaj miejsce na dysk M dwa, na dysk SATA, ale nie ma przejściówki. Bateria jest w tym momencie podłączona, zobaczcie. Układ K B C. Tu prawdopodobnie grafiki nie ma, bo nie widzę, żeby tutaj były V ramy. Tu jest procesor z grafiką Vega. Spróbuję teraz to podłączyć jeszcze raz. Zobaczycie, jaki jest efekt. Jeszcze raz chcę Wam to pokazać na otwartym organizmie. O, macie tutaj widok na zasilacz. Podłączam zasilacz, włączam linię i mamy dalej zero pięćdziesiąt trzy. Tutaj powinien rozpocząć się proces ładowania baterii i on tej baterii nie ładuje. Czy zareaguje na przycisk power? Nie zareaguje. Odłączę zasilacz, odłączę baterię i bez baterii również mamy zero pięćdziesiąt trzy. Popatrzcie, troszeczkę się zmienił pobór prądu. Włączam laptopa i laptop startuje. Zobaczcie, startuje bez baterii i mamy osiem giga RAM, mamy Ryzena pięć trzy pięćset U. Tak to wygląda. Co ciekawe, po podpięciu baterii i podłączeniu zasilacza on zna-, zacznie znowu ładować baterię. Jest wszystko w porządeczku niby. Mamy kontrolka ładowania, z tym, że ona miga. I mamy power, to jest samoczynny start, ponieważ ta bateria po prostu utrzymuje nam tutaj ustawienia C M O S-u. Dobra, wyłączę laptopa i proszę. Po wyłączeniu, bez odłączania zasilacza, proces ładowania jak najbardziej jest w toku i on ładuje baterię, ale po jakimś czasie, jak odłączymy sobie zasilacz i będziemy go próbowali uruchomić z samej baterii, to po prostu on nie, nie, nie uruchomi się. I teraz po odłączeniu zasilacza próbuję go włączyć na samej baterii. Nie włącza się. Teraz podłączę sobie zasilacz serwisowy. Proszę bardzo. I co? Nie ładuje baterii. Dalej się nie włącza. I mamy gwoździa. Tutaj jest zagwo-, zagwozdka. O co tu kaman?
Miałem już podobny problem z laptopem, z laptopami Lenovo, niektórymi Asusami. Problem dotyczył oprogramowania układu K B C bądź samego BIOSu. Tu może być bardzo pokrewny problem, bo sprawdzając stan baterii, to ta bateria jest sprawna, ona jeszcze działa, ona ma pojemność taką dopuszczalną, ona ma chyba osiemdziesiąt procent sprawności, więc nie jest to sprawa baterii. Czy to jest problem z układem ładowania? Nie wiem. Być może. Zaraz się dowiemy. Jak chcecie się dowiedzieć, co tutaj jest grane, to oglądajcie dalej. Może wyjdzie. Może wyjdzie szydło z wora. Cóż, trzeba wrócić do podstaw. Do procedury post potrzebny jest nam układ K B C, przetwornica A L W trzy trzy i pięć, e, zasilanie układu S P I, zasilanie układu K B C, zasilanie, które się pojawia z przetwornicy A L W. Najczęściej to zasilanie tej logiki jest z przetwornicy z linii L D O, z przetwornicy głównej. Przetwornica może być rozbita na dwa układy, trzy, trzy i pięć. Może to być jeden układ trzy, trzy i pięć plus L D O pięć i trzy, trzy. I co? Odpiąłem baterię i robimy podstawowe pomiary. No i słuchajcie, rozpoczynamy o, pomiary, bo bez tego ani rusz. Trzeba zrobić takie podstawy. Zaczynamy od przetwornicy głównej A L W trzy, trzy i pięć. Wepnę się w pole masowe, gdzieś tutaj, i pomiar rezystancji. Zobaczmy, co my tu mamy. Tu mamy przetwornicę plus pięć A L W. Zmienię zakres na kiloomy, bo tu zwarcia na pewno nie będzie, ponieważ laptop czasami sobie startuje. Mamy ile? Mamy kiloomy i rośnie. trzy, trzy A L W. Mamy kiloomy. Cewka ładowania baterii. Tu będą kiloomy, bo bateria jest odpięta. V D D S O C dla procesora Ryzen. Tu będzie nisko dosyć. cztery dziewięć ohma, bardzo ładnie. Dwie fazy dla procesora. Zaraz. Dwie fazy dla procesora. Będzie bardzo nisko. Będzie około siedmiu ohmów może. A nie, to jest cztery jeden. Dobra, w porządku. cztery jeden. siedem to przy Ryzenie siedem. Albo Ryzenie jakimś mocniejszym. cztery jeden. Dobrze, czyli rezystancja ładowania baterii po naszej głównej przetwornicy, napięcie V D D S O C i dwie fazy dla Ryzena w porządku. jeden zero osiem.
V D D jeden zero osiem, zero dziewięć, mamy sto dwadzieścia dziewięć ohmów, a jeden zero osiem mamy jeden sześć kilo, czyli w porządku. Tak. zero dziewięć S U S, jeden osiem S U S, OK. Co my tu jeszcze mamy do zrobienia? Mamy do sprawdzenia ósmą nogę układu S P I, rezystancję naszego BIOSu, ale tu będzie na pewno wysoko, ponieważ laptop potrafi się uruchomić. Mamy jeden sześć kilo. Może odwrotnie to zrobię. Tą sondą. Może być inaczej. Mamy pięć cztery kilo. Miałem sondy po prostu zamienione. Co dalej? Mamy tutaj dwie cewki, zasilanie pamięci operacyjnej. Jedna cewka pamięci operacyjna, tu będą ohmy. Mamy sto czterdzieści jeden ohmów. Wyciągnę pamięć operacyjną, powinna nam wzrosnąć. Tak, mamy dwieście dziewięć ohmów, więc to jest zasilanie pamięci operacyjnej. Pamięć zasilana jest prawdopodobnie prawidłowo. dwa i pół wolta L X w tym miejscu, dwadzieścia kilo i spada, jest w porządku. Czyli mamy wszystko sprawdzone. Radiatora nie ściągam, tutaj nie ma grafiki. Grafika jest w procesorze. No to w czym jest problem? Słuchajcie, trzeba zasilić płytę i zrobić pomiary napięcia. Zmieniam zakres na napięcie. Jak zasilany jest nasz BIOS i układ K B C. Czy te napięcia są na po-, odpowiednim poziomie, czy nie są na odpowiednim poziomie. Na początek sprawdzimy sobie zasilanie układu S P I. Pole masowe. Zaraz podłączymy sobie zasilacz. Tutaj trzeba ostrożnie, ponieważ jest, mm, płyta w tym momencie pod napięciem. Teraz mamy dopiero, chyba to lepiej widoczne jest. Płyta nam teraz startuje, zobaczcie. Po podłączeniu zasilacza, odpięciu baterii, płyta nam startuje, klapa jest zamknięta, mamy pobór prądu i mamy napięcie na procesorze. Napięcie S O C V D D zero osiem, jeden osiem, zero dziewięć, dwa i pół, zasilanie ramu, główna przetwornica pięć A L W, trzy trzy A L W, wszystko startuje, widzicie? Ok, musimy do-, doprowadzić do sytuacji, kiedy laptop po prostu nie chce się włączyć, czyli podpinam baterię na szybko, na szybko, można tak powiedzieć, na szybko. Musimy doprowadzić do sytuacji, żeby laptop nam nie ten, nie uruchamiał się. W tym momencie laptop się uruchomił, ja go wyłączę. Proces ładowania baterii jest na zasilaczu, również widać. Tutaj macie diodkę.
Jest fajnie. Laptop się włącza, ładuje baterię. Tak, jeszcze raz go włączam. Kontrolka się pojawia. Mamy logo Asusa. Wchodzi do BIOSu, ponieważ nie mamy zasil-, dysku twardego podpiętego. Ok. Wyłączam go, odłączam sobie zasilacz serwisowy. Odczekam chwilę. Podłączę zaraz wtyczkę od zasilacza. Musimy zrobić tak, żeby laptop nam się zwiesił. Znowu ładuję baterię i czekamy jeszcze raz. Poczekamy chwilę. No i co mamy? Mamy zero pięćdziesiąt cztery pobór prądu i znowu laptopa prawdopodobnie nie można włączyć. I w tym momencie rozpoczniemy pomiary, bo to w tym momencie nie możemy włączyć laptopa. Ok, to do roboty. Po podłączeniu zasilacza, może ja tutaj widok zasilacza wyłączę. Po podłączeniu zasilacza i poborze prądu zero pięćdziesiąt cztery stałym i braku możliwości włączenia laptopa, dokonujemy ponownie pomiarów, ale napięć na przetwornicach. W tym momencie laptopa nie możemy włączyć, więc plus pięć A L W nie ma, plus trzy trzy A L W nie ma, czyli przetwornice główne startują w momencie podłączenia, włączenia laptopa. Natomiast nie chce mi się wierzyć, coś tutaj jest nie hello. Przetwornice główne raczej powinny tu pracować, przynajmniej ta piątka albo ta trójka, piątka na pewno, więc albo układ K B C się nam tutaj wiesza, albo któreś z zasi-, zasilań po prostu nie, nie startuje. A czym to jest spowodowane, to jeszcze nie wiem. I teraz dokonamy pomiarów jeszcze innych wyjść. Nie mamy piątki, nie mamy trójki. zero pięćdziesiąt cztery ampera pobór prądu. Ósma noga układu S P I musi być zasilana. Ile tutaj mamy? Zobaczcie. Mamy jeden dziewięćdziesiąt cztery wolta. Na ósmej nodze układu S P I jeden dziewięćdziesiąt cztery wolta. To jest jakieś nienormalne. Tu jest jakiś problem. Czyli jeżeli mamy za niskie napięcie na ósmej nodze układu S P I, a to napięcie prawdopodobnie trafia też na K B C, to nie rozpocznie się procedura post, ani procedura prawdopodobnie nawet ładowania baterii. Tak myślę. Jest tu jakiś problem albo z zasilaniem układu K-, K B C, a być może ten układ jest zasilany i, i tu, i tu. Prawdopodobnie układ K B C również jest zasilany z tej linii. A jaką linią to jest zasilane? Ten układ S P I jest albo zasilany zasilaniem trzy trzy wolta lub jeden zero osiem. Mamy tu zaniżone to na-, napięcie i sprawdźmy sobie, może znajdę schemat do tej płyty, czy board view i zobaczymy, jak, ta, jak ten nasz układ S P I jest zasilany. Zdobyłem board view, przynajmniej board view do tej płyty. Zobaczcie. I według board view mamy tutaj tak. Mamy tutaj nasz układ S P I, czyli nasz BIOS. Tu mamy ósmą nogę V S P I. Tu jest zworka. Idzie do jeden zero osiem S U S. jeden zero osiem S U S przez zworkę P J P osiemdziesiąt cztery jeden, osiemdziesiąt cztery dziesięć.
jeden osiem SUSO, czyli ten dławik, ten dławik musi tutaj wychodzić nam jeden zero osiem. Sprawdzamy ten dławik, napięcie, pomiar napięcia. Mamy jeden zero dziewięćdziesiąt cztery. Czyli to jest przetwornica jeden zero osiem S U S, SUSO czy S U S zero, więc kość jest zasilana normalnie napięciem jeden osiem wolta, a mamy jeden zero dziewięć wolta. I tutaj jest problem, bo jeżeli będziemy mieli to napięcie na, za niskie na układzie S P I i na układzie K B C, to nie rozpocznie się proces ładowania, nie rozpocznie się proces post, krótko mówiąc. Zajrzymy jeszcze raz do BoardView, czy ten, to napięcie nasze tutaj sięga i do układu K B C. Zobaczmy, wejście, tu jest ta zworka. Nie, dobrze. Zobaczmy ósmą nogę układu S P I. Proszę bardzo. Do naszego U dziewiętnaście zero jeden układu K B C również powinno, powinno trafić napięcie V S P I na nogę dokładnie sto sześć. W tym momencie na pewno nie będzie procedury post. Laptop po prostu się nie włączy i nie będzie ładował baterii prawdopodobnie również. I tak to się właśnie zachowuje. Czyli mamy problem z zasilaniem jeden zero osiem. Bo jak widzieliście na BoardView, to zasilanie z tej fazy trafia na nasz układ S P I, trafia i nie tylko na układ K B C. Bez tego napięcia układ K B C nie rozpocznie procedury. Jak widać, nawet ładowania. Na, na tej fazie jeszcze, żeby nie było, żebym nie był gołosłowny, macie to samo napięcie, co na ósmej nodze układu S P I. Więc tutaj jest problem. Mamy diagnozę, mamy diagnozę. Coś nie tak z linią jeden zero, jeden osiem wolta. Płyta trafi pod mikroskop, sprawdzimy, czy nie ma tu śladów zalania, podlania, zawilgocenia, czy czegoś takiego. Ewentualnie trzeba ten cały obwód tutaj obejrzeć. Ewentualnie wymienimy samą przetwornicę, sprawdzimy drobnicę tutaj przy tej przetwornicy. A jak nic nie znajdziemy, to po prostu wyciągnę płytę, sprawdzę, jak ona wygląda z drugiej strony. Aha, jeszcze jedno. Ta przetwornica ma logo K sześć. K sześć równa się siedem. Znalazłem, co to jest za układ, ten kod. To jest Richtek R T sześćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem A, wersja A. Jest to taka obudowa K sześć. K sześć. Po, oznaczenie po znaku równa się oznacza datę produkcji. Tak wygląda budowa tego układu. Tak dokładnie, to jest ten układ.
Mamy tu sygnał enable, mamy V-in, mamy V C C, power good, feedback, by I-limit, czyli ograniczenie prądowe, L X, czyli faza, czyli nie mamy tutaj klucza górnego i dolnego na płycie głównej, tylko mamy bezpośrednio klucz dolny i górny w samym układzie. Układ potrzebuje do uruchomienia sygnału enable, jak widać. Wystawia sygnał power good. Mhm. Mamy tu feedback, ograniczenie I-limit, tak, ograniczenie prądu. B Y P, nie wiem, co to jest, trzeba byłoby sprawdzić. Bypass, bypass, op-, opcja opcjonalna, opcjonalne wyjście, masa, zasilanie V-in. No i tak to wygląda. Bootstrap, boot, bootstrap, kondensator i rezystor. Czasami tego rezystora w obwodzie nie ma. No i super, taki układ w razie czego będziemy musieli sobie poszukać. Dobra, a tymczasem uruchamiam mikroskop, jak zapowiadałem, i działamy dalej. Zapowiada się długi odcinek. No nie wiem, czy nie rozbić go na dwie części. Spróbujemy tutaj ogarnąć, przynajmniej zrobimy diagnozę w tym odcinku. Ok, co my tu mamy pod mikroskopem? Zobaczmy, jak wygląda ten rejon cały tutaj naszej przetwornicy jeden zero osiem. Może ja przesunę sobie tą całą płytę tutaj, odłączę zasilanie i mamy tutaj dwie przetwornice. To jest ta jeden zero dziewięć. Oj, patrzcie, co my tu mamy. Mamy ślady zawilgocenia, czyli tutaj może być problem. To jest ta linia jeden zero dziewięć, zero dziewięć, przepraszam, volta. Linia zero dziewięć jest po zalaniu czy po zawilgoceniu, a nasza linia jeden osiem również tutaj mamy jakieś, jakieś wykwity. Słuchajcie, płytę trzeba wyciągnąć, obejrzeć dokładnie i ją wyczyścić. Tu mamy nasz układ przetwornicy K sześć równa się siedem, siedem F. Tutaj mamy jakiś problem. Płytę trzeba po prostu wyciągnąć i obejrzeć dokładnie, bo może się okazać, że z drugiej strony są jakieś wykwity jeszcze. Płyta wyciągnięta. I znalazłem tutaj, słuchajcie, dwa miejsca. Jedno w zasadzie z drugiej strony, zobaczcie. Przy rezystorze pomiarowym tutaj mamy troszeczkę korozji pod tą folią. I tą korozję, którą tu widzieliście wcześniej w tych miejscach. Ale generalnie, słuchajcie, nie było śladów zalania w kadłubie laptopa i na klawiaturze, więc moim zdaniem jest to po prostu zawilgocenie. Para prawdopodobnie się skondensowała ze względu na różnicę temperatur. Może laptop był często przenoszony. I takie kwiatki wychodzą. Tutaj jest czysto.
Więc mamy pro-, problem tutaj na tej linii jeden zero osiem. I teraz tak, ja to wyczyszczę. Układ od tej, e, tej linii jeden osiem, przepraszam, jeden osiem, nie powiedziałem wcześniej jeden zero osiem. Wymienimy na inny, inną sztukę, niekoniecznie nową, bo gdzieś z wylutu pewnie będę miał. Mam chyba dziś taki układ. Po wyczyszczeniu i wymianie tego układu zobaczymy, czy sytuacja będzie inna, czy laptop po prostu będzie działał jak należy. Okay. Zastosuję alkohol. Tutaj w jednym miejscu. Porządnie to wyszczotkujemy. Wysuszymy to później, nie zapominając o drugiej stronie. Pamięć może zdemontuję. Slot jest czyściutki. Musimy się pozbyć tego izolatora z dołu, na chwilę przynajmniej. Na izolatorze tutaj też są jakieś tlenki metali, czy cokolwiek to jest. Tutaj przy tym rezystorze pomiarowym to raczej nie ma tragedii. I reszta jest czyściutka. Izolator też trzeba wyczyścić. Płyta trafi pod mikroskop teraz. Zobaczcie, mamy to, ten układ po wyczyszczeniu. To jest zero dziewięć V D D. Tutaj mamy jeden osiem. Tutaj mamy fazę, tutaj mamy bootstrap, obwód, kondensator, rezystor. Pierwsza noga. Tutaj mamy zasilanie V in i to jest pin enable. To zobaczymy, gdzie tu jest power good, bo gdzieś tutaj w tym rządku. Power good to jest ta noga. Siódemka. Tu mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę, siódemeczkę. Tu mamy power good i enable. W tym miejscu był, była korozja. I tu mamy V in, czyli prawdopodobnie między tymi pinami był problem. Spróbujemy ten układ po prostu przelutować. Zobaczymy, czy tam nie ma jakiegoś, jakiejś korozji pod nim.
Tak to wygląda po wyczyszczeniu. Myślę, że płyta powędruje teraz do kadłuba i zobaczymy, czy ten laptop teraz będzie się zachowywał stabilnie i czy będzie ładował baterię i czy będzie działał na baterii. I po złożeniu laptopa, po złożeniu, włożyłem płytę, podłączyłem wszystkie fleksy. Sprawdzimy sobie, czy mamy, będziemy mieli ten nasze jeden przecinek osiem wolta stabilne. Uwaga, zasilacz jest włączony, miernik w pogotowiu, podłączam linię i proces ładowania od razu się rozpoczyna. Zobaczcie, nie ma tego zastanawiania się i tej zwiechy. Kontrolka jest w tym miejscu, pole masowe, wyjście naszej przetwornicy jeden przecinek osiem wolta, ósma noga układu S P I, jeden przecinek osiem wolta. I tak powinno być. Odłączę jeszcze raz dla pewności. Podłączę jeszcze raz. Znowu mamy kontrolkę ładowania. Pobór prądu około zero przecinek siedem ampera prawie. Odłączę sprzęt. Nie wiem, w jakim stanie jest teraz naładowania baterii. Bateria w laptopie, więc spróbuję go włączyć teraz. Kontrolka jest i startuje nam z baterii. Logo Asusa i super. Zaraz go złożę, ustawię datę, dane tutaj. Trzeba po prostu to wszystko ustawić i potestujemy sobie sprzęt, ale wygląda na to, że jest ok. I zobaczcie, laptop się ładuje, znaczy bateria, akumulator ładuje się w laptopie. Mamy czternaście procent naładowania, teraz piętnaście procent, działa z baterii i nie ma problemu. I teraz co najważniejsze, wyłączymy go, o ile nie wskoczą jakieś aktualizacje. Spróbujemy go włączyć na samej baterii, ewentualnie po podłączeniu zasilacza, bo w tych przypadkach ten laptop po prostu nie uruchamiał się. Kontrolka power nam tutaj zaraz zgasła, zgasła. Dobrze, zobaczymy, czy na samej baterii się odpala. Uruchamia się, proszę bardzo. Dosyć szybko mu to poszło na tym moim testowym systemie. Ok, teraz go wyłączymy i sprawdzimy, czy się odpali na zasilaczu. Laptop się jeszcze nie wyłączył, mam tu kontrolkę. Dobrze, wyłączył się. Podłączam zasilacz. Proces ładowania się rozpoczął i włączam laptopa. Zobaczymy, czy nam się uruchomi. Proszę bardzo.
Super. Ok, zrobimy podsumowanie. Jak widzicie, laptopa udało się naprawić. Dziwna usterka, troszeczkę zawiła, mogłoby się wydawać, ale ostatecznie wilgoć w laptopie i wymiana jednego układu na linii jeden przecinek osiem wolta pozwoliły go przywrócić do pełni spra- sprawności. Laptop się w tym momencie ładuje, mamy trzydzieści dziewięć procent naładowania baterii. Teraz działa na zasilaczu oryginalnym, Asusowym. Kabel był też naprawiany kiedyś tam, ale to nie ma znaczenia. Układ na linii jeden przecinek osiem wolta został wymieniony profilaktycznie. Generalnie być może ten układ by działał, ten, który był oryginalnie tu zalutowany, ale tak się robi po prostu dla świętego spokoju. Korozja, troszeczkę tej korozji było, zostało to też wyczyszczone. Z drugiej strony przy rezystorze pomiarowym i dwóch tranzystorach tych MOSFETów, MOSFETach wejściowych była też korozja. To też zostało wyczyszczone, więc tutaj już raczej się nie będzie nic działo z tym laptopem. Natomiast stwierdziłem jedną rzecz dodatkowo. Ta bateria już nie ma takiej pojemności jak, jak, jak powinna mieć, czyli ona ma już tam około pięćdziesiąt procent pojemności, może mniej. Wiadomo, każdy, każdy cykl, cykl naładowania, rozładowania takiej baterii do pełna, to praktycznie logika baterii zlicza to i w pewnym momencie taka bateria może albo się zablokować po tysiąca cykli, albo po prostu z czasem ona traci swoją po prostu pojemność i tutaj to, to wystąpiło. Troszeczkę dziwne w sumie, bo laptop nie jest aż tak stary. Super, udało się. W sumie to tyle ode mnie. Cześć, trzymajcie się. Do następnego przypadku. Hej!